Jubileusz siedemdziesięciopięciolecia działalności Biblioteki Publicznej Gminy i Miasta Koziegłowy. Początki Miejskiej Biblioteki Publicznej w Koziegłowach sięgają tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Początkowo biblioteka mieściła się w budynku Miejskiej Rady Narodowej. W pierwszych latach działalności placówka ograniczała się jedynie do wypożyczania książek. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku zaczęto organizować konkursy, wystawy prac czytelników, spotkania autorskie. Więcej takich bibliotek. Jedną z najbardziej pracujących bibliotek na terenie powiatu myszkowskiego jest niewątpliwie biblioteka w Koziegłowach, czytamy w prasówkach z tego okresu. Jak wskazują dane statystyczne z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku księgozbiór biblioteczny liczył dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dziewięć woluminów i sto pięć zarejestrowanych czytelników. W latach sześćdziesiątych rozpoczęto budowę Domu Kultury, który miał stać się sercem lokalnego życia społecznego. Budynek został oddany do użytku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Znalazła się w nim sala widowiskowa, biblioteka, czytelnia, świetlica i biura administracyjne. Już w początkowym okresie swojej działalności biblioteka odgrywała istotną rolę w życiu społeczności, organizując różnorodne działania i wydarzenia, które zbliżały mieszkańców do literatury oraz kultury. Na przestrzeni dziesięcioleci biblioteka ulegała przemianom. Od dwutysięcznego roku Biblioteka Publiczna Gminy i Miasta Koziegłowy funkcjonuje w strukturach Miejsko-Gminnego Ośrodka Promocji Kultury. Do roku dwa tysiące dziewiątego biblioteka funkcjonowała z czterema filiami w miejscowościach wiejskich. Obecnie oprócz bibliotek szkolnych jest to jedyna biblioteka publiczna w gminie. Przeprowadzony w dwa tysiące jedenastym roku remont oraz uzyskanie nowego pomieszczenia na czytelnię, a także zakup nowego wyposażenia znacząco wpłynął na jakość pracy i estetykę placówki.
Pozytywne zmiany w funkcjonowaniu biblioteki nastąpiły w dwa tysiące trzynastym roku. Bardzo ważnym i przełomowym wydarzeniem dla biblioteki było zakwalifikowanie się do programu rozwoju bibliotek. Dzięki temu w Koziegłowach powołana została Gminna Koalicja na rzecz Rozwoju Biblioteki. Celem partnerstwa jest aktywizacja mieszkańców gminy i miasta Koziegłowy, zwiększenie udziału młodzieży w kulturze, a także wzmocnienie więzi międzypokoleniowych, wspieranie i budowanie klimatu życzliwości, współpracy oraz promocji książki i czytelnictwa, zwłaszcza na terenach wiejskich. I tak nastąpiła nowa era Biblioteki Publicznej w Koziegłowach. Włączając się w obchody Roku Tuwima, Biblioteka Publiczna Gminy i Miasta Koziegłowy zorganizowała koncert zespołu Rambo Jet, śpiewającego poezję Tuwima Rockowy Tuwim jakiego nie znacie. Nowe działania i nowe projekty. Publikacji Przepis na współpracę w bibliotece. Poradnik praktyk i inspiracji opracowanej przez Stowarzyszenie Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej C A L w ramach Programu Rozwoju Bibliotek przedstawiono przykłady udanych partnerstw w dziesięciu wybranych bibliotekach, które stanowią inspirację dla innych. Jedną z zaprezentowanych jest partnerstwo biblioteki w Koziegłowach.
Jubileusz sześćdziesięciopięciolecia biblioteki. Tak wyglądało spotkanie biblioteczne w Sołeckim Centrum Kultury w Lgocie Mokrzeszy. Na miejscu można było wypożyczyć książkę, wziąć udział w zabawach z harcerzami w programie animacyjnym i małym pokazie iluzji na wesoło. Biblioteka Publiczna w Koziegłowach dołączyła do akcji pod nazwą Jak nie czytam, jak czytam, zapraszając do udziału uczniów i nauczycieli wszystkich szkół z gminy i miasta Koziegłowy, władze samorządowe, policję, organizacje pozarządowe oraz zainteresowanych czytelników. Przy dźwiękach gitary rozbrzmiewała poezja śpiewana w wykonaniu Macieja Rudnickiego. Twórczość ta była pełna refleksji, a także zadumy nad życiem oraz upływającym czasem. Kilometry dobra były dla nas wspaniałą okazją na rozwinięcie działalności grupy zabawowej z biblioteką oraz zakup sprzętu i pomocy dydaktycznych dla dzieci do lat trzech. Grupa zabawowa w bibliotece to bezpłatny cykl spotkań dla najmłodszych mieszkańców naszej gminy i ich rodziców w bibliotece. Prowadzimy zabawy integracyjne, plastyczne, ruchowe, zapraszamy specjalistów. Takie zajęcia dają dzieciom szansę kontaktu z rówieśnikami i edukacji poprzez zabawę. Na zakończenie spotkań odbyły się warsztaty w gospodarstwie agroturystycznym w Przybynowie. Zajęcia z robotyki i dziennikarstwa w ramach projektu Cyfrowi Eksperci. Wyjątkowe zajęcia budziły kreatywność uczestników i pomagały w rozwoju swoich komputerowych zainteresowań. Projekt łączył zabawę z programowaniem, konstrukcją oraz tworzeniem krótkich filmów. Uroczystość pasowania na czytelników Biblioteki Publicznej w Koziegłowach. Rycerzami książek zostali uczniowie klasy pierwszej szkoły podstawowej. W spotkaniu wzięli udział również słuchacze Koziegłowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którzy wspólnie z pracownikami biblioteki przygotowali ciekawą inscenizację, której bohaterami były książki i krasnale. W ramach cyklu spotkań autorskich mieliśmy zaszczyt gościć wybitnych twórców literatury oraz osobowości medialne, które swoją obecnością inspirowały, skłaniały do refleksji i dostarczały niezapomnianych wrażeń. Wśród zaproszonych gości znaleźli się Grzegorz Kastepke, uwielbiany autor książek dla dzieci, który swoją twórczością bawi, uczy i zachęca do czytania najmłodszych czytelników.
Joanna Szwalbe, autorka antologii i zbiorów cytatów, której misją jest inspirowanie do aktywności, niesienie radości, dobrej energii oraz nadziei, że nawet najtrudniejsze sytuacje można przezwyciężyć. Justyna Bednarek, autorka bestsellerowych książek dla dzieci, które podbiły serca młodych czytelników, takich jak Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek. Marta Fox, ceniona poetka i powieściopisarka, autorka książek dla młodzieży i dorosłych, poruszająca tematy relacji międzyludzkich i emocji. Dorota Zawadzka, psycholożka dziecięca, znana jako Superniania, która w przystępny sposób dzieli się wiedzą o wychowaniu dzieci i budowaniu rodzinnych więzi. Ojciec Tomasz Maniura, podróżnik i duchowny, inspirujący swoimi opowieściami o młodzieży, wyprawach oraz sile wspólnoty. Monika Nawara, autorka powieści z gatunku romansu, których bohaterowie przeżywają pełne pasji historie o miłości, relacjach i życiowych wyzwaniach. Mieczysław Bieniek, Hajer, charyzmatyczny podróżnik, który swoimi barwnymi opowieściami o wyprawach w najdalsze zakątki świata zachwycił uczestników spotkania. Przemysław Kossakowski, dziennikarz i podróżnik, autor programów dokumentalnych, który opowiedział o swoich niezwykłych doświadczeniach z podróży i pracy z różnorodnymi kulturami. Każde ze spotkań było wyjątkowym wydarzeniem, które przyciągnęło liczne grono uczestników. Konkurs recytatorski Wrażliwość na słowa to coroczne wieloetapowe wydarzenie promujące kulturę żywego słowa oraz piękno literatury wśród dzieci i młodzieży. Poprzez recytację utworów poetyckich i prozy uczestnicy rozwijają swoje talenty interpretacyjne, ucząc się jednocześnie wrażliwości na słowo i emocje. Do ogólnopolskiej akcji Narodowego Czytania Biblioteka Publiczna w Koziegłowach przystąpiła w dwa tysiące dwudziestym roku, angażując lokalną społeczność w promocję polskiej literatury i wspólne czytanie dzieł klasyki. Od tego czasu wydarzenie to na stałe wpisało się w kalendarz kulturalny biblioteki, podkreślając jej rolę w propagowaniu piękna języka polskiego i wartości literackich. W kolejnych latach uczestnicy mieli okazję wysłuchać Balladynę Juliusza Słowackiego, Moralność pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej, Ballady i romanse Adama Mickiewicza, Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej, Kordiana Juliusza Słowackiego.
Biblioteka Publiczna w Koziegłowach regularnie organizuje lekcje biblioteczne dla dzieci przedszkolnych, uczniów szkół podstawowych oraz uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Uczestnicy mają możliwość zapoznania się z różnymi aspektami organizacji pracy w bibliotece, w tym systemem katalogowania książek, poruszania się po katalogu elektronicznym oraz metodami wyszukiwania informacji. Lekcje te mają na celu nie tylko rozwijanie umiejętności czytelniczych, ale także zrozumienie roli biblioteki jako centrum wiedzy i kultury. Dom Kultury wraz z biblioteką organizuje zajęcia dla dzieci podczas wakacji i ferii, oferując różnorodne warsztaty artystyczne i literackie. Zajęcia te obejmują między innymi zajęcia plastyczne, kreatywny ruch na świeżym powietrzu, czytanie książek. Uczestnicy mają okazję rozwijać swoje umiejętności, spędzić czas kreatywnie oraz integrować się z rówieśnikami. To świetna okazja do twórczego spędzenia czasu i odkrywania nowych pasji. Podczas lata w mieście animacje z kulturą, w strefie animacji z biblioteką, dzieci mogły wejść w świat literatury i fantazji. Opowieści bajek i książek rozbudzały wyobraźnię najmłodszych, a czytanie stało się prawdziwą przyjemnością dla małych odkrywców. Ahoj, mali piraci! To rodzinne warsztaty tematyczne pod chmurką, które oferują dzieciom i ich rodzinom możliwość aktywnego spędzania czasu w plenerze. Uczestnicy biorą udział w różnych grach i aktywnościach związanych z piracką tematyką, tworzą, bawią się i uczą. Podczas zajęć w Akademii Kreatywnego Maluszka dzieci integrują się poprzez wspólną zabawę i twórcze aktywności artystyczne. To wyjątkowa okazja dla najmłodszych do poznania nowych przyjaciół, rozwijania umiejętności społecznych oraz czerpania radości z twórczości. Drodzy czytelnicy, sympatycy i przyjaciele, z okazji siedemdziesięciopięciolecia naszej biblioteki pragniemy wyrazić głęboką wdzięczność wszystkim, którzy przez lata wspierali naszą działalność. Dzięki Wam biblioteka stała się czymś więcej niż tylko miejscem pełnym książek. To przestrzeń spotkań, inspiracji i wspólnego rozwoju. Dziękujemy za Waszą obecność, zaangażowanie, a także za każdą chwilę spędzoną z nami podczas organizowanych wydarzeń. To Wasze wsparcie, ciepłe słowa i zainteresowanie motywują nas do dalszej pracy i podejmowania nowych wyzwań. Szczególne podziękowania kierujemy do osób, które swoją pracą, pomocą i życzliwością przyczyniły się do budowy i rozwoju naszej biblioteki. Wasze zaangażowanie to fundament, na którym od lat budujemy naszą wspólną historię. Niech nasza biblioteka zawsze będzie miejscem, które łączy ludzi, inspiruje i daje przestrzeń do marzeń.
Dzięki Wam wiemy, że to możliwe. Z wyrazami wdzięczności i serdecznymi pozdrowieniami dyrektor oraz pracownicy Biblioteki Publicznej w Koziegłowach.